Siemanko, siemanko, witam w kolejnym nagraniu. Dzisiejszy filmik będzie przedstawiał część drugą rozpakowania zamówienia, którego dokonałem trzydziestego pierwszego stycznia. Wtedy mieliśmy zamieszanie na rynku srebra i tak oto przyszły do mnie somalijskie słoniki, które zamówiłem poprzez stronę numimarket kropka p l w sklepie Karkonoski Dom Numizmatyczny i tam zamówiłem pięć uncji słonia somalijskiego, rocznik dwa tysiące dwudziesty. Koszt zakupu to sto dwadzieścia cztery złote za uncję plus koszty przesyłki. I spróbujemy sobie to jakoś otworzyć. Jest tutaj paczka w paczce, solidnie zapakowane. Jeśli chodzi o historię monety ze słoniem, to wszystko zaczęło się od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego w Zambii. Tam niemiecka mennica Bavarian Mint produkowała właśnie najpierw dla Zambii tą monetę, a następnie od dwa tysiące czwartego słonie, że tak powiem, przeniosły się do Somalii. I tutaj są te, powinno być pięć somalijskich słoników. Jest tu paczuszka. Tak, i tu jeszcze jedna. Tu są chyba jakieś rachunki.
sześćset dwadzieścia trzy złote mnie to wyniosło. pięć uncji słonia somalijskiego. Dobra, rozpakuję to i coś, coś opowiemy o tej monecie. Tylko dajcie mi to jakoś rozpakować. Ups. Dobra, jest jeden słonik. Drugi. Trzeci. Czwarty. Jest też piąty. sto dwadzieścia cztery złote za uncję. I co można powiedzieć o tej monecie? Tak jak już wcześniej wspominałem, wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Zambii, to znaczy niemiecka mennica Bavarian Mint produkowała dla Zambii pierwsze słoniki. Trwało to pię-, przez pięć lat, natomiast później wszystko przeniosło się w dwa tysiące czwartym roku do Somalii. I niemiecka mennica produkuje od tamtej chwili co roku na monecie wizerunek słonia. W dwa tysiące dwudziestym roku mamy to dwa słoniki z napisem African Wildlife Elephant. Jest tu też oznaczenie kruszcu, z jakiego jest wykonana moneta, czyli srebro cztery dziewiątki i waga jedna uncja trojańska. Tutaj mamy wizerunek dwóch słoników, a w tle jest góra Kilimandżaro, najwyższy szczyt Afryki. Jeśli chodzi o awers, jest to godło z Somalii z napisem Somali Republic i tutaj jest nominał sto szylingów. Jeśli chodzi o to godło, są to dwa lamparty podtrzymujące tarczę, w środku której znajduje się gwiazda. Bardzo fajna monetka. Jeśli chodzi o symbol słonia, no to wiadomo, symbol słonia przyjął się jako amulet przynoszący szczęście. Jest to symbol bogactwa i prestiżu, a także dobrobytu. No a tutaj podwójne słoniki, no to już w ogóle podwójne szczęście. I tutaj jeszcze razy pięć. Także to już całkiem.
Od dwa tysiące dziesiątego roku słoniki są jeszcze wybijane w złocie. Tak to wygląda, jeśli chodzi o somalijskie słonie. Przy okazji tego nagrania chciałbym polecić takie kanały, jeśli chodzi o srebro. Tutaj mój skromny kanał wypatrzyli tacy słynni polscy silverstakerzy jak Silver Star, srebro kobiecym okiem. Dziękuję za pozytywne komentarze. Również Silver Foo, który wypatrzył mnie tutaj i zaprosił na Discord, a także Moneciarz. Jest to bardzo rzeczowe, rzeczowy kanał o, poświęcony właśnie srebrnym monetom. Także polecam przy okazji te trzy kanały i dziękuję za wsparcie i pozytywne komentarze. Na tą chwilę to by było wszystko. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania. Trzymajcie się, cześć.